Regulator prędkości pomaga utrzymywać prędkość pojazdu na wybranym poziomie bez konieczności używania pedału przyspieszenia. Zwiększa to komfort jazdy, szczególnie przy długich podróżach. Aby aktywować regulator prędkości, proszę nacisnąć ten przełącznik tyle razy, ile potrzeba do wybrania funkcji regulatora prędkości. Lampka kontrolna zmienia kolor na szary i na tablicy wskaźników wyświetla się komunikat „Regulator prędkości gotowy, ustaw, aby go włączyć” oraz pojawiają się kreski wskazujące, że funkcja jest włączona i system oczekuje na zapisanie prędkości jazdy. Podczas jazdy z prędkością powyżej 30 km na godzinę naciśnij ten przełącznik w górę lub dół, aby zdefiniować prędkość jazdy. Aktualna prędkość wyświetli się wówczas w miejscu kresek i lampka kontrolna zmieni kolor na zielony. Można zdjąć nogę z pedału przyspieszenia. Jednak stanowczo zalecamy, aby trzymać stopy w pobliżu pedałów, co pozwoli w razie potrzeby natychmiast zainterweniować. Proszę zauważyć, że próba aktywacji funkcji poniżej 30 km na godzinę spowoduje wyświetlenie na tablicy wskaźników komunikatu nieprawidłowa prędkość, a funkcja pozostanie nieaktywna. Zaprogramowaną prędkość jazdy można w każdej chwili zmienić, naciskając ten przełącznik w górę, aby ją zwiększyć, lub w dół, aby ją zmniejszyć. Aby zmienić prędkość o 10 km na godzinę, przytrzymaj wciśnięty przełącznik. Proszę zauważyć, że gdy tryb Eco jest włączony, regulowana prędkość pojazdu nie może przekroczyć 115 km na godzinę. Aby z powrotem przejąć kontrolę nad przyspieszaniem pojazdu, na przykład w trakcie wyprzedzania, wystarczy nacisnąć pedał przyspieszenia. W czasie wyprzedzania na tablicy wskaźników będzie na czerwono migać pole z zaprogramowaną prędkością. Aby powrócić do zaprogramowanej prędkości, należy puścić pedał gazu. Po osiągnięciu zaprogramowanej prędkości informacje na tablicy wskaźników będą wyświetlane w zwykły sposób, a regulator prędkości wznowi pracę. Naciskając ten przycisk, można połączyć funkcję regulatora prędkości z funkcją rozpoznawania znaków drogowych.
Można więc ustawić regulator prędkości tak, aby uwzględniał prędkość wskazywaną przez znaki ograniczenia. Po przekroczeniu dozwolonej prędkości kółko wokół znaku zaczyna migać i słychać sygnał ostrzegawczy. Naciśnij ten przycisk, aby dostosować zaprogramowaną prędkość do wykrytej prędkości. Regulator prędkości można przełączyć w tryb czuwania na trzy sposoby. Poprzez naciśnięcie tego przycisku, wciśnięcie pedału hamulca lub zmianę biegu na neutralny. Po przełączeniu funkcji w tryb czuwania prędkość zostaje zapisana i jest nadal wyświetlana na tablicy wskaźników. Aby zapisana prędkość znów zaczęła obowiązywać, proszę nacisnąć ten przycisk. Prędkość jest wtedy wyświetlana na zielono. Jeżeli zaprogramowana prędkość jest wyższa od obecnej, pojazd przyspieszy do prędkości ustawionej w regulatorze. Jeżeli funkcja została przełączona w tryb czuwania, należy nacisnąć ten przełącznik w górę lub dół, aby przywrócić ją z obecną prędkością jazdy. Aktualna prędkość zastąpi wtedy zapisaną prędkość. Aby całkowicie wyłączyć funkcję, należy naciskać ten przełącznik, aż na wyświetlaczu pojawi się oznaczenie OFF. Pojawi się komunikat „Wspomaganie jazdy wyłączone”. Wtedy lampka kontrolna na tablicy wskaźników zgaśnie, a zapisana prędkość zostanie usunięta. Pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.